Finał trzeciego sezonu serialu From potwierdził mroczną prawdę kryjącą się za ciążą Fatimy. Jedną z największych tajemnic trzeciego sezonu serialu było to, co rosło w Fatimie. W swoim normalnym życiu, zanim została uwięziona w mieście, Fatima wiedziała, że nie może mieć dzieci. Odkrycie, że w jakiś sposób jest w ciąży w drugim sezonie, mogło być pozytywnym cudem, ale zamiast tego stało się czymś o wiele bardziej złowrogim i destrukcyjnym. Apetyt dziecka na zgniłe warzywa i ludzką krew nie wróżył nic dobrego, podobnie jak nieznośny ból, którego doświadczała Fatima. Nienaturalna ciąża jeszcze bardziej się zaostrzyła, gdy Tilly tragicznie straciła życie w siódmym odcinku, gdy próbowała pomóc Fatimie. Chociaż istniało wiele teorii na temat tego, co tak naprawdę działo się z Fatimą, prawda ujawniona w zakończeniu trzeciego sezonu była szczególnie pokręconą i przerażającą odpowiedzią. Kiedy Elgin ujawnił w zakończeniu ósmego odcinka trzeciego sezonu From, że dziecko nie jest Fatimy, to sprawiło, że bardziej niż kiedykolwiek prawdopodobne stało się, że w jej wnętrzu rośnie potwór. Ponieważ Boyd Stevens zabił potwora znanego jako Smiley w szóstym odcinku drugiego sezonu, pojawiły się spekulacje, że dziecko Fatimy będzie nowym potworem, który uzupełni ich liczebność. Ta teoria w większości spełniła się, gdy dziecko Fatimy okazało się odrodzonym Smileyem. Jedyną różnicą jest to, że Fatima nie urodziła nowego potwora, a zamiast tego odrodziła potwora, który istniał wcześniej. Inny potwór nie musiał zastąpić Smiley'a. Potwory musiały po prostu poczekać, aż Smiley się odrodzi, aby ponownie osiągnąć pełną równowagę. W pewnym sensie było to nawet gorsze niż narodzenie nowego potwora przez Fatimę. Odrodzenie Smiley'a udowodniło, że zabicie go przez Boyda było niewiele więcej niż chwilowym powstrzymaniem jednego z potworów, a nie przełomem, na jaki się wydawało. Ciąża Fatimy to ogromne ostrzeżenie dla bohaterów, aby więcej nie zabijali potworów. Zmartwychwstanie Smiley'a sprawiło, że potwory wydały się jeszcze groźniejsze i pokazało konsekwencje ich zamordowania. Gdyby bohaterowie serialu zabili kolejnego potwora, najwyraźniej zmusiłoby to Fatimę lub innego mieszkańca do zniesienia podobnie przerażającej i bolesnej ciąży. Mieszkańcy muszą już martwić się o potwory na zewnątrz i nie mogą znieść kolejnego potwora odradzającego się wśród nich i siejącego spustoszenie w ich społeczności, ponieważ zabijanie potworów jest ewidentnie nieskuteczne i wiąże się z katastrofalnymi konsekwencjami, mieszkańcy muszą znaleźć inne rozwiązanie, aby się chronić. Tabitha Matthews i Jade Herrera dowiadują się prawdy o swojej walce o uratowanie dzieci i uwolnienie ich, co wydaje się bardziej realną drogą naprzód. Ratowanie dzieci jest bardziej prawdopodobne, aby pokonać potwory, ponieważ zabijanie doprowadzi jedynie do odrodzenia się potworów w przyszłych sezonach From.